Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami już z Singapuru. Wróciliśmy do Singapuru i zacznę może takim krótkim room tourem hotelu, w którym teraz jesteśmy. Pokażę Wam, jak ciekawie jest zaaranżowany pokój. Zobaczcie, jak wchodzimy do pokoju, to tak naprawdę widzimy od razu wszystko. Widać łóżko, które jest w pokoju przy oknie, a tutaj mamy część toaletową. Łóżko od tej części toaletowej oddzielone jest lustrem. Z jednej i z drugiej strony mamy umywalkę, tak, no klasycznie tam ręczniki, butelki z wodą. Tutaj jest ukryty barek. I teraz tak, za tym lustrem jest schowana szafa. Ja jej na początku w ogóle nie znalazłam, nie mogłam znaleźć szafy. Mówię, no niemożliwe, żeby nie było szafy w pokoju, więc jest faktycznie ukryta za lustrem. Zobaczcie, pokój jest naprawdę niewielki, a te lustra bardzo powiększają tą przestrzeń. I tutaj, jak teraz się odwróciłam, za tymi drzwiami szklanymi, za jednym jest toaleta, a za drugimi jest prysznic. Natomiast tak jak mówię, tu jest taka ala podziałka i z tej strony już mamy łóżko. No i przy oknie jeszcze dodatkowa leżanka, jak widzicie. Proszę, a od strony łóżka właśnie widok na, na okno. No i telewizor to już też, też bardzo klasycznie, no telewizory to standard. Mówię, myślę, że bardzo fajny sposób na zarządzanie przestrzenią, niewielką przestrzenią, tak, bo jedno, że lustra ją powiększają, a drugie, no dość nietypowe rozwiązanie, jeśli chodzi o tą część właśnie toaletową, że ta umywalka jest na zewnątrz. Tutaj jeszcze są ukryte szuflady za tymi lustrami. Czajnik, kubki i tutaj widziałam szuflada po prostu do dyspozycji gości. No, prysznic, toaleta to... Prysznic, toaleta to bardzo klasycznie, tam no toaletę to sobie daruję, no a prysznic po prostu deszczownica, tak, i słuchawka prysznicowa. Także zobaczcie, tak, tak to wygląda. Jak tutaj można sobie rano stać i myć zęby, to jeszcze z tej strony <laughs> na łóżku można obserwować, co się dzieje i jednocześnie po lewej stronie oglądać telewizję. To, co mnie za to jeszcze zaskoczyło w hotelach w Singapurze, bo w tym poprzednim hotelu tutaj w Singapurze też było, czyli latarka. No, z latarką akurat w hotelach jeszcze nigdy, nigdy się nie spotkałam. A tutaj i w tym poprzednim, w którym byliśmy, w tym singapurskim i w tym, jak widzicie, jest dostępna. Dobra, muszę nas rozpakować. No i to, co już wiecie, że bardzo, bardzo sobie cenię, czyli jest basen na zewnątrz, duży, pusty. Mam nadzieję, że taki pusty będzie, jak zaraz wrócimy z obiadu i będę mogła tutaj spokojnie, spokojnie popływać. Tutaj leżaki, leżaki tam z tyłu ukryte, więc myślę, że będzie dobrze.
No i jest dostępna oczywiście też siłownia z widokiem na basen. I pomieszczenie główne od razu po tym, jak się wchodzi do hotelu i jednocześnie miejsce, gdzie serwowane są śniadania. A wracając do jedzenia w Singapurze, ananas z ryżem, to jest ryż z czym? Z czym ty to masz?
Ananas i smażony ryż.
Ale smażony z czym? Z owocami, czy on jest jakiś z warzywami?
Nie wiem, no nie jest napisane.
No dobra, czyli mamy po prostu ananasa z ryżem i z czymś jeszcze, z czym się zaraz przekonamy. Rosołek, który dawany jest do wszystkich dań ciepłych. A ile to kosztowało?
cztery pięćdziesiąt.
cztery pięćdziesiąt dolara singapurskiego, czyli około czternastu złotych polskich.
Złote.
A tutaj jest jeszcze deserek. Słuchajcie, jeśli chodzi o słodycze, Pawłowi, e, no, no, no. Jeśli chodzi o, e, ojejku, o desery, pan chciał mi już zabrać talerz do sprzątnięcia. To Paweł akurat stwierdził, że to smakuje tak, jakby ktoś do resztek kaszy nalał wody po prostu. Natomiast mi to smakowało. Słuchajcie, to jest po prostu kasza z orzeszkami. Smakuje jak taki kleik, lekko słodka. Mi pasuje ten smak, całkiem fajny. No, Paweł mówi, że zupełnie nie, nie jego tematy akurat. I poszedł po ananasa. No zobaczcie, kasza, fasola. To takie płaskie, nie wiem co to jest. No i takie zalane wodą lekko, lekko na słodko. Mówię, no takie skojarzenia z kleikiem, myślę, że nieprzypadkowe. A słuchajcie, mamy dzisiaj niewątpliwego farta i szczęście do ludzi, bo najpierw mieliśmy problem, jak jechaliśmy metrem z lotniska do hotelu tutaj w Singapurze, bo nie chciała nam jedna karta przejść przez bramki, nie chciała się zaczytać, nie mogliśmy wyjść. Był problem ze znalezieniem obsługi, bo ja nie mogłam przejść z kolei przez kolejne, bo akurat Pawła karta utknęła, ja przeszłam. A nie mogłam pójść dalej po obsługę, bo było trzeba przejść przez kolejne bramki i wtedy znowu bym nie miała jak wrócić na tym moim bilecie. I tak po prostu zainteresował się nami człowiek bezinteresownie. Próbował nam z tą kartą pomóc, ona nie przechodziła i słuchajcie, sam poszedł w drugą część tej, tej stacji metra, żeby znaleźć... Oj, żebym ze schodów zaraz jej poleciała. Żeby znaleźć obsługę i przyprowadził nam faktycznie obsługę, która pomogła problem z kartą rozwiązać. A drugie to przed chwilą ten obiad, który wam pokazywałam. Byliśmy na obiedzie i siedzieliśmy tam przy stole, tak jemy, no ja nagrywam, więc w jakiś sposób zwracam uwagę. Ja może odwrócę kamerę, bo to w sumie <laughs> ciekawsze widoki na zewnątrz niż patrzenie, patrzenie na mnie. Ale o czym chciałam powiedzieć, siedzimy przy tym stole, no i właśnie człowiek, który siedział obok, tak nas zagaduje, czy dobre. No my, że no dobre i tak pytamy, a co my właściwie jemy, tak? No bo nie znamy wszystkich składników. No i on nam zaczął opowiadać, co my w tych daniach mamy.
No i jakoś tak rozmowa poszła, tak pan nam opowiedział, że jest rodowitym Singapurczykiem. I co się w ogóle <laughs> okazało, że on był w Polsce, bo nas zapytał, skąd jesteśmy, mówimy, że z Polski, mówi, że był w Polsce, był w Warszawie, był w Szczecinie. No tak w Szczecinie, no to pociągnęliśmy wątek, że ja w Szczecinie studiowałam, więc łapiemy, łapiemy nić porozumienia. I pan się pyta, czy mamy chwilę czasu, no pan w sumie czas ma i on by nam pokazał tutaj takie najlepsze lokale w okolicy, gdzie lokalsi jedzą. Że tam, gdzie jadaliśmy do tej pory, La, Lau Pa Sat, to był taki też food court, to mówi, że nie, nie, tam nie, tutaj na Chinatown, bo jesteśmy teraz w okolicach Chinatown, tutaj mamy hotel. To tutaj są rewelacyjne lokale z jedzeniem, w tym lokal z gwiazdką Michelin. I że on nam pokaże. No i faktycznie, słuchajcie, chodził z nami tutaj po dzielnicy i pokazywał nam na tych też sąsiednich food courtach, które tutaj są, lokale, gdzie warto zjeść, więc mamy, mamy całą listę lokali, które warto teraz jeszcze w tych najbliższych dniach odwiedzić, ale to w ogóle takie mega, mega miłe, że nam czas poświęcił, że chciał nam tutaj coś pokazać. W ogóle poopowiadał nam trochę o, Simba- o Singapurze, o kuchni lokalnej, ale mówił, że kuchnia polska, jak go <laughs> zapytałam, to no nie, to, to nie są jego smaki, jemu nie do końca to, to smakowało. Starał się być bardzo dyplomatyczny, ale że nie, to, to nie jego bajka. No, także bardzo, bardzo miłe. Dzisiaj akurat trafiliśmy na takie sympatyczne sytuacje związane tutaj właśnie z, z lokalsami. Powiem wam, że mi akurat Singapur podoba się o wiele bardziej od Kuala Lumpur. Tak jak wam opowiadałam, to są dwa zupełnie różne miasta. Kuala jest takie dzikie, nieokrzesane, e, widać bardzo różnice społeczne, e, nie jest tam za czysto, tak, a Singapur jest tak przyjazny, tak poukładany, tak czyściutki, tak zielony, po prostu takie no, stworzone tak od podstaw. No w sumie historia, historia też o czymś świadczy, takie niejako miasto idealne. No może nie chcę używać słowa idealne, tak, bo, bo wiadomo, że zawsze gdzieś coś jest, ale, ale tutaj się czujemy zdecydowanie lepiej. Nawet jak już z Kuala przelecieliśmy właśnie do Singapuru, to się zaśmialiśmy, uch, jesteśmy, jesteśmy u siebie. Na lotnisko Kuala Lumpur, a lotnisko Singapur to nie ma żadnego, żadnego porównania. Tak, lotnisko w Kuala Lumpur to, jak to ja się śmiałam, po prostu kurnik w połączeniu z, z dżunglą. No ale no takie uroki podróżowania, trzeba wszystkiego, wszystkiego spróbować. Uważam właśnie, że jak człowiek chce zwiedzać świat, to nie może się absolutnie właśnie na żadne doznania zamykać, tak, ewentualnie będzie nam się podobało mniej, ale trzeba wszystkiego spróbować i po prostu się przekonać, tak, czy to jest miejsce dla nas, czy nie, czy chcemy tu wrócić. Na przykład Kuala właśnie cieszymy się, że zobaczyliśmy, ale nie jest to miasto, do którego, nie wiem, czuję potrzebę, żeby wracać, tak? Bo myślę, że do Singapuru bym bardzo chętnie jeszcze, jeszcze przyjechała i będę stąd z takim poczuciem wyjeżdżała. Natomiast z Kuala, no dziękuję, cieszę się, było, było miło, ale wracać nie muszę.
A my już się zbliżamy do naszego hotelu. Muszę w ogóle zrobić taki filmik właśnie o hotelach, w których byliśmy. Trochę o nich poopowiadać, bo bardzo, bardzo się różnią. I na ten moment, no w sumie w tym hotelu teraz jesteśmy dopiero chwilę, to powiem wam, że najlepszy. Ten w Kuala, tam niestety mam, mam sporo zastrzeżeń, ale mówię, to może po prostu zrobię dedykowany film, to, to taka informacja tutaj po prostu w pełni już przygotowana zostanie, zostanie na YouTubie. Teraz jesteśmy w hotelu Park Regis i jest naprawdę fajny. No, że u nas już wieczór, to takie wieczorne klimaty przy basenie. Tak jak wam mówiłam, celowo wybieram hotele właśnie z basenem, żeby sobie właśnie z rana czy na wieczór. Teraz jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, bo jest lekki wiatr, jest taka fajna letnia, ale taka letnia przyjemna z wiatrem temperatura. Także resztę dzisiejszego wieczora pewnie spędzimy tutaj, a później może ja jeszcze pójdę tam pobiegać. Na razie Paweł ćwiczy, a ja nie ukrywam, że chyba wolę, wolę popływać po prostu. I jeszcze kawałek Singapuru by night. Teraz mamy hotel z drugiej strony miasta, więc trochę od innej perspektywy poznajemy. Znaczy z drugiej strony, wtedy byliśmy bliżej, o widać zresztą w oddali, bliżej Marina Bay i tak dochodziliśmy mm, tam od jej prawej strony, a teraz idziemy właśnie bardziej, bardziej od lewej, wzdłuż, wzdłuż rzeki.
A zobaczcie to, co mi się podoba w Singapurze, że tutaj jest mnóstwo takich zaaranżowanych miejsc, żeby usiąść w przestrzeni publicznej, tak jak teraz sobie chodzimy wzdłuż rzeki. To co kawałek gdzieś właśnie jakieś stopnie są zrobione, można usiąść i nacieszyć się trochę, trochę widokiem. Nie wiem, totalnie coś innego niż Kuala. Dla mnie Singapur jest taki bardziej, tak jak mówiłam, poukładany, ale też bardziej przyjacielski. Ja go jakoś tak sympatyczniej odbieram. To na pewno miasto, do którego bym chciała wrócić. Ja mówię, Kuala się cieszę, że zobaczyłam, ale nie mam jakiejś specjalnej, specjalnej potrzeby, żeby, żeby wracać. A tutaj jest inaczej. Tutaj naprawdę zupełnie, zupełnie inna atmosfera. Dla mnie bardziej przyjemna. A słuchajcie, tak jeszcze z ciekawostek, bo przed chwilą mówiłam na Instastory, pomyślałam, że może powiem też tutaj, ale tak trochę na szybkiego, bo już się trochę późno zrobiło, my właśnie wróciliśmy. Ja bardzo zachęcam, żeby zapoznać się w ogóle z informacjami na temat Singapuru, których jest mnóstwo, mnóstwo dostępnych w sieci. Ja pewnie jeszcze na ten temat też przygotuję wpis na bloga. Natomiast to, co mówiłam przed chwilą na, na story trochę o Singapurze, bo akurat byliśmy w sklepie i chcieliśmy kupić alkohol. I jeśli chodzi o Singapur, po godzinie dwudziestej drugiej alkoholu w sklepie nie kupicie. Z takich informacji też, na przykład w Singapurze jest zakaz żucia gumy do żucia. Nie można, nie i koniec, i, i za to są kary. Wynika to z tego, że kiedyś był z tym ogromny problem, były zabrudzone ulice, tak, więc po prostu wprowadzono zakaz. Singapur jest w ogóle państwem y, o naprawdę dużym dobrobycie. Ludzie tutaj zarabiają bardzo dobrze, jednocześnie są bardzo niskie podatki. Jest rewelacyjna służba zdrowia na bardzo wysokim poziomie, na bardzo wysokim poziomie jest edukacja. Do tego na przykład państwo opłaca mieszkańcom internet. Mieszkańcy Singapuru mają internet za darmo, on jest opłacany przez państwo, ale jednocześnie trzeba mieć świadomość tego, że Singapur jest też państwem, w którym za nieprzestrzeganie prawa grożą bardzo wysokie kary. Te kary są wysokie i jednocześnie nieuchronne.
Jeżeli chodzi na przykład o, nie wiem, złamanie zakazu jedzenia w, w metrze, to jak dobrze pamiętam, to była kara w wysokości tysiąca dolarów singapurskich, żebym nie skłamała, bo teraz nie jestem pewna, czy tysiąc, ale w tych okolicach, chodzi mi o rząd wielkości. Tysiąc dolarów singapurskich, czyli około trzech tysięcy złotych, tak, za to, że ktoś coś zjadł w, w metrze. Jednocześnie chociażby za handel narkotykami jest tutaj kara śmierci. Generalnie model opiera się właśnie na tym, żeby kara była wysoka, bolesna, szybka, tak, żeby nie było tego momentu odwlekania, także każdy jest świadomy tego, że kara wystąpi i przestępczość w tym kraju jest praktycznie znikoma. Tutaj przestępczość po prostu nie występuje. I jeszcze z takich ciekawostek, w Singapurze też nie ma bezrobocia. Jest bezrobocie naturalne, czyli takie do trzech procent, kiedy nie pracują po prostu ci, co pracować nie chcą. Także tak jak mówię, jest wiele takich ciekawostek, które no, są nie, niespotykane dla nas, tak, dla, dla naszego kraju. Bardzo zachęcam, żeby akurat zapoznać się z informacjami na temat tego państwa. A już najbardziej zachęcam do odwiedzin Singapuru. Naprawdę uważam, że to jest kraj warty odwiedzenia. Robi wrażenie. I to nie chodzi o same te wysokościowce, także po prostu szklane domy. Tutaj naprawdę jest tak fajna atmosfera, taka atmosfera serdeczności, właśnie porządku, a jednocześnie właśnie to wszystko, co możecie zobaczyć, mnóstwo rzeźb na mieście, tak? Te wszystkie punkty, które są wzdłuż rzeki zaaranżowane, żeby móc odpocząć, żeby ta przestrzeń naprawdę wyglądała bardzo estetycznie i wzbudzała zainteresowanie. Tego tutaj wszystkiego jest mnóstwo i ja akurat do odwiedzin Singapuru bardzo, bardzo zachęcam. A tak jak mówiłam, postaram się też przygotować jeszcze na, na bloga taki pif, na bloga pisany, na bloga pisany wpis na temat Singapuru, to pewnie tam jeszcze trochę takich ciekawostek się pojawi.